Gimnazjum nr 7 to szkoła z tanecznymi tradycjami. W czwartek odbyły się tutaj kolejne mistrzostwa w układach tanecznych, a w piątkowy poranek gimnazjaliści mieli okazję wziąć udział w warsztatach tańca.
U nas bardzo dużo się tańczy. Zresztą wczoraj, właśnie jak wspomniałam, dziewczyny miały mistrzostwa w układach tanecznych, gdzie się naprawdę bardzo sprężyły, się przygotowały 2 miesiące do nich. No i teraz to jest jakby dalszy ciąg. Zaproponowałam młodzieży cykl spotkań, żeby poznały różne gatunki tańca i pierwszym spotkaniem właśnie jest spotkanie ze stepowaniem.
A lekcję stepu irlandzkiego prowadziła Magdalena Mak z Poznańskiej Szkoły Tańca Etnobalans.
Czyli tańca w specyficznych butach, które wydają dźwięki i którymi możemy wybijać rytm i jednocześnie tworzyć melodię. I taniec ten jest bardzo spektakularny, choć trudny do nauczenia, ale widzę, że grupa daje sobie całkiem dobrze radę.
Dlaczego zdecydowałyście się na udział w tych zajęciach?
W sumie to coś nowego, coś innego niż zwykłe tańce i no trochę mnie to zaciekawiło.
Mhm.
Dlatego, że lubię tańczyć i chciałam też spróbować czegoś nowego, niż zawsze wymyślaliśmy sami.
Jak wam się podoba?
Na razie jest fajnie, tempo jest takie nowe i no tak jakoś może być.
Szybko?
Tak trochę.
A trudne?
No nie aż tak, ale z niektórymi krokami są kłopoty trochę.
A co dotychczas tańczyłyście?
Ogólnie to, co wymyśliliśmy, wczoraj akurat był turniej i też występowaliśmy i swoje ruchy tam pokazywaliśmy, a teraz to uczymy się czegoś, czego jeszcze nie mieliśmy.
Ja chodziłam wcześniej na zajęcia z hip-hopu, na tańce i właśnie wczoraj też występowałam, bo były mistrzostwa w układach tanecznych, bo u nas co roku w szkole są. I właśnie teraz jest właśnie też coś nowego, ten taniec irlandzki, to stepowanie i w sumie fajnie jest.
W gimnazjum nr 7 dużo się tańczy. Nie zabraknie więc podobnych warsztatów rozwijających umiejętności taneczne uczniów tej szkoły.